Oglądajcie dalej, żeby dowiedzieć się wszystkiego o czasowniku być. Czasownik być w języku chorwackim to biti. Jedziemy z odmianą. Ja sam to ja jestem. Ti si, ty jesteś. On je, on jest. Ona je, ona jest. Ono je, ono jest. Mi smo, my jesteśmy. Vi ste, wy jesteście, albo pan jest, pani jest, państwo są. Oni su, oni są. One su, one są. Ona su, one są. Jeżeli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o tym czasowniku, przejdź na kanał na YouTubie i obejrzyj cały odcinek, który jest bardzo długi, i zostaw po sobie wiadomość najlepiej w komentarzu albo daj like.